Jak mówiłem, tak zrobiłem. Mówiłem widzowie, że spróbujemy, żeby Kasper to przeszedł, więc zaprosiłem go. Witaj, Kasper jedenaście Roll.
A witam. Udowodnię, że jestem najlepszym graczem w golfa. I ta mapa mnie nie pokona.
A to ja też muszę mam to przechodzić teraz?
No, no nie wiem, no musisz udowodnić, że, że jestem gorszy, nie?
I startujemy. To jest pierwsza mapa.
Co to jest?
Dalej przechodź.
Co to jest? Ej, ale co to jest?
No za... Zaczynaj pierwszy. Widzę, pokazuję, widzę, wi, pokazuję teraz widzom na ekranie coś.
O <laughs> co tu chodzi?
O. No.
O! Bo ty znasz tą mapę już.
No. No nie! Jak tu się...
Ja pierdzielę.
Tu, na tamtej mapie już nie było rage'a, ale tu był pierwszy rage.
A, bo tu <laughs> masz... E, to easy to jest.
Ty. Spadaj.
No ej, co to miało być?
<laughs> Dobra, widzę, ja już, ja po prostu już jestem psychicznie chory przez tą mapę.
<laughs>
O, no jak? Nie, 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 to do zwarowania. To by, ja tam byłem, ja tam byłem. Spadaj stąd.
No!
Ja tam byłem już, ja tam byłem już.
Jaki gasz.
Ja tam byłem, ja tam byłem, rozumiesz to?
No! Czy...
Ja tam byłem i to mnie nie... O, jest, dobra, o, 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 no.
Co tam jest dołek?
Za pierwszą próbą tego nie zrobisz, nie ma opcji. Nie ma opcji, nie zrobisz tego za pierwszą...
Ej, przecież trafiłem w to.
<laughs> No, rage map, tak?
Nie, nie no, easy w miarę to jest. Ja nie wiem, na co ty narzekasz.
Zobaczysz potem. Zobaczysz drugą mapę. Druga mapa jest gorsza niż ta. <gasps>
I co to jest dołek?
Boże.
O. Okej. Okay. Jest.
Pa, ja wygrałem i co? Kto jest lepszy?
Takie pole masz na dole.
Aha. Co ty znasz tą mapę, a nie ja.
To bo widzę pod V.
Aha. No, no. Jest! Dobra. W ostatnią próbą.
Jeszcze by nie trafił.
A ty Run for Strokes miałeś.
Ty, easy.
Ha. I co, lepszy jestem i co?
Ale to chodzi o to, żeby nikt się nie zaliczał.
A to cię cofnie, że to cię... Synek, to cię cofnie i tak, więc...
Kurde.
Ho! <laughs> No i co, widzowie, ja mówiłem, że ja jestem lepszy.
To chodzi o to, żeby się nie zrage'ować, tak jak ten osobnik tutaj.
A ja nie jestem zrage'owany, jestem spokojny bardzo. Nie wiem, nie wiem, o czym ty mówisz, Kacprze.
Ani trochę.
Masz rację, ani trochę.
Ani trochę.
Jestem... Nigdy nie byłem aż tak spok... Nigdy nie byłem aż tak spokojny w życiu niż teraz. O, tutaj moja...
Miał być ten żart?
Tutaj... Tutaj... To miał być fakt, a nie żart. Tutaj moja taktyka do zrobienia. O. No nie! O! Zaraz wychodzę. Nie. Zaraz wychodzę.
Jak się rage'uje.
Ale czemu w tą stronę mnie bierze? O!
O!
O! No!
O!
No! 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 No i pop... musiał mnie popchnąć.
Zepchnąłem cię! Ty. Nice.
Zaraz, zaraz pokażę ci nice. Zaraz ci pokażę nice. Ja nie chcę tej mapy na nowo przechodzić. Ja już wolę być uznawany za tego gorszego.
Ja. Jakąś... Prawda, ty jesteś słaby.
I teraz powiedz, że jeszcze mnie wypniesz stąd, co? Ja sobie poczekam. O. Ale i tak ja wygrywam, jestem lepszy od ciebie.
O kurde.
No Boże.
Ale gierka dla dzieci.
Znowu to. Dla dzieci. Ja w tym Surrender zrobiłem. Albo, albo Run for Strokes miałem, nie pamiętam. W każdym prawie miałem Run for Strokes. Więc o czym my tu mówimy?
<laughs> Kurde, nie mam wyczucia.
Ja też nie.
O! Idealnie.
Bo... What?
Gierkę dla dzieci żeś mi tu znalazł, no. Ja nie wiem. Następnym razem bardziej się postaraj, no.
O nie, jeszcze to!
Co to jest?
Mapa.
E, dobra.
<laughs>
No! Jak, jak mi to dosięgło? Kuźwa.
O kurde. <laughs> Ty. Idziesz pierwszy.
To my nie wyjdziemy z tego spawna.
<laughs> No.
<laughs> Nie wyjdziemy stąd.
No to nie popychajmy siebie, no, bo to nie ma sensu.
Dobra, nareszcie.
O! No nie, zostań, zostań, zostań. O.
Dobra, nie chce mi się. No i wygrywasz teraz trzema punktami.
Easy.
O, to się nie da, od razu to ci mówię, od razu się nie da.
Da się.
Nie.
Jak to nie?
<laughs> No nie da się. Wziąłem, mówiłem, że tego się nie da zrobić. Macie dowód.
No what?
No. Tego też się nie da zrobić.
A to, to co to jest?
Tego też się nie da zrobić.
Bro. Nie da się.
Nie. I gdzie lecisz? Gdzie lecisz? To jest to twoje dasie?
Spokojnie. Zimna głowa.
Ja też tak myślałem na początku, ale próbowałem, nie, nie udało się. Ja też byłem kiedyś tak młody jak ty i próbowałem, naprawdę.
Kurde.
<laughs> Ale mi się podoba, jak ty się męczysz. O. <laughs>
Nawet nie jest rage.
Podoba mi się, jak ty się męczysz. O, dotąd już nie dotarłem, no, bo wyszedłem. Więc tu teraz na nowo też będę. Te, tutaj też będę na nowo robić tak jak ty. <laughs>
Jaka tro, jaki trąbulec.
Dzięki!
O kurde.
Dzięki!
O.
Dzięki! A teraz żegnaj.
Dzie- dzięki z twojej męki.
<laughs> On, żegnaj. <laughs> Żegnaj, Kacprze.
Trąbulec jakiś, kurde. Chrzanić. Ja się nie wkurzam przez tą mapę, tylko <laughs> przez ciebie.
I o to chodzi.
Ty jesteś tym rage'em.
Podoba mi się to. <laughs> Podoba mi się gra. Możemy razem wiele takich map zagrać.
Rozwalę się w każdej.
Nie. No chodź tu.
Człowieku, z- z- nie masz szans.
Chodź tu.
Zapomnij.
No.
Kurde.
<laughs> No chodź tu.
A spier... <gasps>
O.
Chrzanić.
No to ja teraz mogę sobie tu polecieć, o.
Co?
<laughs>
Co? To był dołek!
Wygrywam. Ha.
A, to jest easy. Kurde, nie w ten sposób.
Tego nie miałem.
No!
Chciałem, a chciałem ci już zepchnąć.
Ciebie użyłem. O, to się da zrobić chyba.
A to? Nie. Tu są mapy, których się nie da zrobić. Co się dzieje tu?
Co to?
Co jest?
Ty.
O!
Ty.
O! O! Mm. Tylko co teraz? No idź mi stąd. Nie da się. Trzeba... Tak! O. Nie, no jednak nie. Czekaj, może...
No na pewno nie tak. No na pewno nie tak.
O!
Ach, trudno.
Albo nie. Co teraz?
Nie da się.
Jakbym się odbił stąd.
Surrender.
Sam se kliknij to. Ja tego nigdy nie klikałem, nigdy nie kliknąłem, nigdy nie kliknę.
To jasne. <gasps> Co to było? Oż ty. Co ty tu próbujesz mi?
<laughs> Albo tu, czekaj, albo tu jakoś. O, o, to jest dobre, to jest dobre.
Co?
O, prawie, prawie.
Co on tu robi?
Kurde no. Zabrakło trochę skilla.
Jest.
A i tak ja wygrywam. Jeszcze jedna mapa została. <laughs> No to ja to, to, to ja wygram.
No bo masz doświadczenie.
To ja to wygram.
Ty się rozgrze- rozgrzałeś.
Rozgrzaniem, no w, nie w ogóle nie przejściem tych gier. Tylko wyjściem.
Dawaj kolejną mapę, ja ci tam rozgrzanie.
Tamta mapa jest jeszcze trudniejsza niż ta.
Ta, na pewno.
No. To nie wiem, bo nie przeszedłem całej, tylko pierwsze pięć doków przeszedłem.
<laughs>
Więc nie wiem. Ale ty jesteś szczurem.
Kurde!
Dobra, nie chce mi się.
Teraz ja muszę... No i tak dupa. Ale trafiłem chociaż.
Jak?
Przeszedłem praktycznie wszystkie dołki.
Ale wygrałem!